Dzień dobry, siemanko, witam wszystkich. Kolejny odcinek zakupów growych. Miał wlecieć przed urlopem, niestety nie udało się, nie wyrobiłem się. Moja wina, słuchajcie, ale już wróciłem, mam jeszcze trochę wolnego, więc postaram się nadrobić z odcinkami. E, mam dwa do nagrania, ten i jeszcze jeden. I pokrótce, co w dzisiejszym e, odcinku, e, co Wam pokażę. dziesięć pozycji, wszystko na Playaka piątkę, także pełna, pełna petarda.
To, to ja lubię, to ja rozumiem. <laughs>
E, nowe gierki, plus bonusowo paczka od widza, słuchajcie, jest jedna paczucha, co prawda ucierpiała, widzę trochę tutaj na rogu, mam nadzieję, że się nic nie stało, nie tyka.
A jak to jebnie zaraz.
Dziwne płyny nie, nie wylatują, więc e, jakaś dro, dro, drobnostka, z tego, co tutaj mi e, kolega napisał, że to jest jakaś drobnostka, więc za chwilę sobie to tworzymy, jestem bardzo ciekawy, co tam takiego przyszło. E, A poza tym u mnie trzy edycje e, grube, wypasione deluxe gier na Playa piątkę i pozostałe też równie fajne pozycje, oczywiście niszowe jak zwykle, bo ja takie gry e, preferuję, także zapraszam na odcinek e, i lecimy z grami. Dobra, e, aha, jeszcze na wstępie, słuchajcie, yy, nie regulujcie odbiorników, ja mam taki czerwoną japę, yy, trochę się spaliłem, ale słuchajcie, biała dupa nadal jest. Także yy, koszulki nie ściągnąłem, piwniczak wrócił z wakacji do, do, do swojej nory. Także mogę teraz zająć się tym, co tygryski lubią najbardziej, czyli graniem i gierkami. E, otwieram, nie była otwierana, także, także dopiero pierwsze cięcia e, moją kosą do otwierania e, paczek i, e, i oczywiście reakcja, co tam takiego wpadło. No widzicie, to jest prawilne pakowanie. E, papier, kartonik, co my tu mamy? Słuchajcie, o, coś tu jest dużego. Coś tu jest dużego, słuchajcie. Dobra, patrzę, czy wszystko jest. Paczucha, nie wiem, czy będę mógł odczytać, ale odczytam. Czekajcie, coś tu ciekawego widzę. Uuu, hu, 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 hu. Dobra. Mm. O proszę. Cześć Michał, tutaj Krzysiek z kanału Retro, Retrolab. Siemanko. Z pozdrowieniem do naszej polskiej grupy kolekcjonerskiej na Facebooku. Oczywiście do grupy zapraszam. GamingDisorder, także w załączeniu fajna limitka, wydana tylko na Japonię. O proszę, ja jeszcze, słuchajcie, bo to jest y, od Krzyśka, także dzięki wielkie Krzychu, słuchaj, y, już patrzę, co to jest. Uhu, hu, hu, hu. No to taka, słuchajcie, aż mi się japa cieszy, zaraz wam pokażę. To nie jest wcale, y, słuchajcie, drobnostka, bo coś zajebistego. Akurat ja gierkę bardzo lubię. W szczególności kolejną część, y, ale to już wam pokazuję.
Ico na PlayStation trójeczkę. No powiem wam, no miękkie nogi mi się zrobiły, jakbym nie siedział, to bym pierdolnął. Wielkie dzięki, słuchajcie, słuchaj Krzychu, za karteczkę sobie odłożyłem oczywiście. Dołączę sobie, zostanie ta karteczka na tym, na tym pudełeczku. Także no, troszkę nie wiem co powiedzieć, aż mi, aż mi normalnie odcięło mowę. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, czy ta edycja ma, ma język angielski, czy ta gra ma... W... Nie sprawdzałem tego, bo mówię, dopiero to odpakowuję. Mamy tutaj dwie płyty, aż się zastanawiam, co jest na drugim. Prawdopodobnie jest making of. Jest, widzę, artbook. Aż, aż, nie wiem, czy to jest oryginalna folia, czy to jest po prostu zapakowane tak w tą folię, ale widzę, że chyba to jest oryginalna folia. Słuchajcie, za, na wydanie. No, powiem wam, wielkie dzięki tutaj dla Krzysztofa. Jestem, no, bardzo, nie wiem, co mam powiedzieć. No świetny tytuł, świetny. Ico uwielbiam. Ja mam to zestawienie Shadow of Colossus i Ico, gdzie były dwie gry w tym wydaniach klasycznych z PlayStation dwa, także mam tą, mam tą grę, ale no takiego wydania to się nie spodziewałem. Słuchajcie, to będzie w, pięknie się na półeczce prezentowało. Także no, jeszcze raz wielkie dzięki z mojej strony. Słuchajcie, i nie, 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 nie wypada też podziękować jeszcze jednej osobie, też Michałowi, który, który zaoferował, napisał do, do, oczywiście do Agaty i zaproponował, że mam talon od oddania na paliwo na dwie stówki, także pierwszą część drogi na wakacje nam e, zasponsorował, także można powiedzieć, także też muszę podziękować. Dobra, e, jak już trochę mi mowa wróciła, e, lecimy, e, lecimy, słuchajcie, ze zdobyczami e, moimi, to co ja kupiłem. E, polecę może od tych edycji Deluxe. E, Cynka dostałem e, od Jerego, że jest y, y, promocja na chyba Amazonie to był, ale nie pamiętam, chyba brytyjskim, y, na fajne kolekcjonerskie wydanie Żółwi Ninja. Y, I tutaj mamy y, Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Unleashed.
April O'Neil here, and I have some exciting news to share today. The Ninja Turtles are out saving the city yet again!
Y, wydanie, popatrzcie, jakie to jest grube, spasione wydanie. Wersje podstawowe ja miałem w koszyku tej gry, one kosztowały koło, tam widziałem czterystu pięciu, pięćdziesięciu złotych, bo bardzo staniały, dwie części właśnie tych, tych nowych takich chuderlawych żółwi ninja, jak tutaj na obrazku. I ta edycja kosztowała sto złotych plus wysyłka, więc to była coś w tych granicach. Więc to była naprawdę świetna cena jak za taką edycję deluxe, w zestawie której mamy właśnie artbook, co ja preferuję bardziej od soundtracków, wielokrotnie o tym powtarzałem. Mamy naklejki i oczywiście mamy bryloki z tymi, może tutaj złapię to. Tak, mamy właśnie naklejki, bryloki i tutaj u góry mamy grę i artbook z gry. Co do samej gry, czytałem recenzję, sprawdzałem sobie ten tytuł. Chodzony beat'em up, czyli, czyli biegamy żółwami ninja i, i nawalamy yy, klan Stopy i Shreddera i ich, jego przydupasów yy, w formie bossów, a sama gra jest to raczej taki średniak i ona też jest stylizowana na yy, pełnometrażowy film animowany, którego oczywiście nie oglądałem, ale znalazłem też o nim informację, jeżeli chodzi o tych żółwi. Zresztą gameplay wam pokażę.
One tak troszkę wyglądają tak młodzieżowo, ale tak trochę wychudzone, wybiedzone, bo nie wiem, czy ktoś pamięta ten film Żółwie Ninja, ten taki kinowy C G I, gdzie z Żółwi Ninja to taki był, brzydko mówiąc, z kawały, z kurwoli. Bardzo, zresztą mi ten film bardzo podszedł. No tutaj mamy produkcję dla dzieciaków, także yy, gra raczej to jest taki średniak z, z ocen. Ja już oczywiście nie grałem, wiadomo, fan Żółwi Ninja zawsze sobie doda oczko do góry. Yy, chodzone bite mapy trzy D lubię, więc, więc tutaj jakby ten temat jest yy, na plus. No edycja świetna, słuchajcie, to będzie się fajnie prezentowało na, na, na półce jako taka edycja właśnie kolekcjonerska. Czy będę grał? Raczej nie, no mam dużo takich gier, które chyba że gdzieś cyfrowo się trafi w jakimś plusie czy gdziekolwiek, a aktualnie będę, będę wykupywał tego plusa pod, pod jakąś grę, no to wtedy ewentualnie zagram, bo plusa raczej nie wykupuję. Dobra, także to jest pierwsza tytuł, pierwsza gierka, która trafiła do kolekcji. Dobra, to co wszyscy kupowali, wielki szał, wielka premiera, ja też kupiłem na premierę, no nie mogłem się oprzeć, Metal Gear Solid właśnie, Snake Eater Delta,
That guy? I know he's close. Where did he go?
We've lost sight of the enemy. Find him. We're under fire.
czyli PlayStation nowa, dwójkowa, trójka. Piękne, duże wydanie. No ja nie mogłem, słuchajcie, nie mogłem się oprzeć, żeby tego, tego Metal Geara nie kupić, bo tutaj jest wielka, wstydliwa tajemnica. To jest jedyny Metal Gear Solid, Metal Gear Solid, którego nie ukończyłem i nie w ogóle nie zacząłem grać, nie przeszedłem. Wszystkie pozostałe, nawet ten z Playa jedynki, kiedyś ogrywałem na P C, wszystkie przeszedłem, a ten leżał i czekał jako taka, taki wstyd na, na, na kupce wstydu i teraz już nie mam żadnej jakby mm, możliwości, żeby nie zagrać w to. Oczywiście ona znówka w folii kupiona z Amazona polskiego, bo w pewnym momencie była tam e, przecena. Ja zawsze wrzucam gry do koszyka, obserwuję je, widzę, jak one tam skaczą góra-dół i w pewnym momencie e, ta gra kosztowała tam trzysta trzydzieści złotych i to mnie skusiło, e, bo widziałem, że sama płyta promocyjnie na dzień premiery e, kosztowała podobnie, a tutaj mam wersję tą ta właśnie deluxe, e, wielką, wypasioną chyba ze steelbookiem, tam jakimiś naszywkami. E, to ten zestaw kosztował mnie trzysta trzydzieści złotych na premierę. Oczywiście to się, ta premiera się troszkę opóźniła, Amazon wysyłał te gry kilka dni później, ludzie się mogli chwalić tą grą, grać w nią, a, a polski Amazon oczywiście dał trochę ciała i wysłał ją kilka dni później, oni oczywiście o tym informowali, no ale wiadomo, cena była e, bardzo atrakcyjna, to trzysta trzydzieści złotych za takie, za takie wydanie jeszcze takiej gry, to naprawdę grzech by było nie kupić. E, Samą grę też mm, ja będę odfoliowywał i będę grał, prawdopodobnie jeszcze na dniach, bo, bo teraz kończę jeszcze jedną grę, którą za chwilę Wam pokażę. A no tutaj o grze też ja nie będę jakoś specjalnie mówił. Były kontrowersje, to też trzeba wspomnieć, miała być wersja polska z, z napisami kinowa, nie pojawiła się, za to pojawiła się rosyjska. No, słaby ruch ze strony Konami, no, no trzeba to piętnować.
Niestety, bo, bo ten język polski miał być. Może w jakiejś łatce, liczę na to. No i druga kontrowersja, no to twórca Kojima, którego gdzieś tam Konami, jak się rozstali w takich nie za dobrych relacjach, no to gdzieś tam powycinało, a każdy wie, że to jest dzieło właśnie Kojimy i no niestety Konami mu tego nie odbierze. Co do samej gierki, skradanka w pełni, to remake, aczkolwiek część osób narzeka, część jest zadowolonych, no ja nie wiem, dla mnie to będzie przede wszystkim pierwsze, pierwsza styczność z, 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 z tą grą, więc jak ogram, może zrobię jakiś materiał, jak ta gra wygląda dla osoby z punktu widzenia, która pierwszy raz w ogóle ma styczność z tą grą, więc zobaczymy. No ja jestem zadowolony, bardzo fajny, duży boksik, prezentuje się po prostu świetnie. Dobra. I ostatni, ostatnia gra, <laughs> tutaj słuchajcie, yy, będę się tłumaczył. Dobra, ale nic, trudno, kupiłem, mam.
Fu, kurwa, jakiś chujostwo, co weź to wyrzuć, kurwa.
Nie, nie, nie.
Idź ochyda.
Dustborn. Yy, I czemu, czemu mówię, że kupiłem, będę się tłumaczył. Yy, tej gry yy, miałem nie kupować. Yy, wartość tej gry dla mnie to jest zero złotych. No i tyle też za tą grę dałem. Już, już się tłumaczę. Oczywiście yy, wszedł tryb Janusza, Januszeks. Yy, pojawiła się promocja za tam chyba trzydzieści dziewięć albo czterdzieści dziewięć złotych. Nie wiem. Dwie kopie kupiłem. Obydwie kopie kosztowały mnie około stu złotych, a jedną z nich po prostu odsprzedałem za stówę, więc moja kopia jest yy, za darmo, tak? Takim szachermacher i, i ten tytuł mam za darmo. Co to jest w ogóle za gra? To jest najgorsze ścierwo D I, Łok i cała, cała ta, to, to lewackie, nie chcę używać przekleństw, ale no tutaj muszę, spierdolenie umysłowe zawarte jest w tej grze. Czemu ludzie to kupują? Słuchajcie, no w to ogólnie ludzie nie grają. Gra została sfinansowana gdzieś tam z, z, z pieniędzy z Unii Europejskiej, z jakiegoś tam projektu. Na to poszło. A oczywiście jak, jak Unia coś funduje, no to w większości na takie lewackie gówna. Ja absolutnie nie mówię o, o ludziach, którzy mają poglądy lewicowe, ja mówię o, o takich skrajnych lewakach, dlatego, dlatego żeby tutaj część osób też nie, nie poszło w tym, w tym kierunku. Co do samej gry, tak jak mówię, no mamy tutaj grupkę takich zakapiorów stereotypowych z tej całej ideologii. Fabuła ponoć jest taka, że tam nie jest za bardzo wyjaśnione, co się stało z stanami jakieś postapokaliptyczne. No i, i, i tutaj gdzieś tam jest rozgrywka na zasadzie jakiejś tam walki, trochę R P G. Nie mam zielonego pojęcia, słuchajcie. Sam nie wiem, czy ta gra w ogóle u mnie zostanie w kolekcji, bo jeżeli tam, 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 tam się sprzedała za stówkę, to może i tą też opchnę za stówkę. Póki co e, tak myślałem, gdzie by ją usadowić, gdzie by ją postawić w mojej kolekcji, gdzie ja tu mogę znaleźć miejsce dla tej gry. I słuchajcie, znalazłem świetne miejsce, gdzie ta gra będzie u mnie leżała. Zaraz wam pokażę. O, tu mam taki specjalny pojemniczek. O, tutaj i I no potem to z powrotem tutaj włożę. Także idealne miejsce na takie ścierwo. Dobra. Więcej słabych, gównianych gier nie będzie na kanale, będą teraz lepsze. I teraz gra naprawdę po prostu świetna. Nie wiem, czy ktoś kojarzy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim Sega pokazywała taki skrót gier, ich takich klasycznych gier, które każdy gdzieś tam są po prostu bardzo rozpoznawalne, każdy gracz gdzieś tam powinien albo zna. I oni zrobili taki, takie przebitkę wszystkich remasterów, nie remasterów, remake'ów, remake'ów tych starych właśnie gier, do których wracają. E, między innymi tam było, było Crazy Taxi, e, Jet Set Radio, Golden Axe, chodzony tam bijatyka, nie pamiętam czy to był, e, nie pamiętam dokładnie teraz tego tytułu i kilka innych. I ta zajawka mi się strasznie bardzo podobała i wśród tych gier właśnie była pokazana ta gra, którą, na którą bardzo czekałem najbardziej z, tych, z tego całego zestawienia mm, remake'ów, e, i jest to e, gra mm, Shinobi Art of Vengeance
Such fury in your eyes. Tear him to shreds!
od Segi. Tutaj od Segi trzeba im tutaj pochwalić, słuchajcie, ten tytuł to jest po prostu majstersztyk. Ja akurat jestem przy ostatnim bossie, niestety nie zdążyłem go ubić, bo pojechałem na, na urlop, ale wszystkie plansze, wszystkie dodatkowe aktywności, wszystkie tam levele na sto procent zdążyłem sobie wymaksować. I, i gierka po prostu trafiła idealnie w moje gusta. Jest to tak dobry tytuł, tak naprawdę świetny. Ukończyć go można, jeżeli ktoś chce przez tą grę prze, przerżnąć się po prostu po linii prostej, bez gdzieś tam szukania znajdziek, bez robienia wyzwań, to poniżej dziesięciu godzin powinien się zmieścić. Jeżeli ktoś chce, tak jak ja, maksować tą gierkę, jeżeli chodzi o wszystkie plansze, no to przynajmniej tam ja już mam chyba nabite ponad dwadzieścia godzin i takiego nie czułem absolutnie żadnego znużenia grając tą gierkę. Gra ma przepiękny art style taki rysunkowy, a płynność, jak, jak responsywność postaci po prostu jest czysty miód. No ja ten tytuł polecam, słuchajcie, wiem, że teraz wyszło masa dobrych gier, jest taki sezon po prostu gorących premier, ale nie omijajcie tego tytułu, bo naprawdę ten tytuł jest świetny. Ja go kupiłem w pakiecie z, z inną gierką i, i skorzystałem z kodu promocyjnego. Ona kosztowała sto chyba trzydzieści dziewięć albo sto czterdzieści dziewięć złotych, już nie pamiętam dokładnie. E, wszystkich cen nie pamiętam. I druga gra też tam kosztowała chyba sto trzydzieści dziewięć złotych. E, I razem jak te gry kupiłem, e, to mogłem skorzystać z kodu mm, chyba inpostowego. Tam było, że przy zakupie w sklepie chyba Perfect Blue, e, Przy zakupie przez InPost możemy sobie odliczyć czterdzieści złotych od całej ceny. Więc te gry, od tych gier jeszcze dodatkowo odciągnąłem sobie kwotę czterdzieści złotych, więc one wyszły mi coś powyżej lekko stówki za tą i za tą drugą gierkę, za którą wam za chwilkę pokażę, ale tak jak mówię, ten tytuł jest naprawdę świetny, nie omijajcie tego tytułu. I kolejny tytuł, odgrzewany kotlet, ale e, ja to sam się skusiłem, więc tutaj e, absolutnie e, długo czekałem na jedną informację, czy gra będzie na płycie, bo to było, e, to była jedyna informacja na zasadzie kupię lub nie kupię tą grę. Mam ją w, na Xboxa e, One'a, też właśnie ten, tam, tam był, już się pojawił e, ten remake czy remaster, chyba remake bardziej, e, a tutaj mamy trochę jeszcze go podrasowanego po prostu i przede wszystkim na konsolę Sony. Myślałem, że nigdy nie doczekam tego, że po prostu zagram w Gearsy na konsoli od, od Sony na PlayStation.
You could get in a lot of trouble for doing.
Mam nadzieję, że ta gra się na tyle dobrze sprzeda, że Microsoft y, zrobi i dwójkę, i trójkę w formie właśnie remake'ów, żeby można było też zagrać na konsoli właśnie PlayStation pięć, tam może sześć, cholera wie. Co do samej gry, no też nie będę się daleko rozwodził, no Gearsy, tak? Ja już grałem w wersję na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, potem właśnie kupiłem tą wersję, bo była bardzo tanio w pudełku właśnie na Xboxa One'a. No i teraz po raz kolejny przeszedłem w sobie tą grę jeszcze na, na Playaku. Tak jak wspomniałem, gra ma całą kampanię single, single player plus y, tryb y, na podzielonym ekranie y, na płycie i tutaj jakby y, to już sprawdzone, udokumentowane. Jedyne tutaj informacja, która się pojawiła w rogu właśnie, że potrzebuje czegoś dociągnąć, no to przypuszczam, że są jakieś tam tryby te sieciowe, które, które co się pojawiły w tej gierce. Także tytuł, słuchajcie, ja go pykłem, jeżeli chodzi o kampanię na normalu, w dwa posiedzenia, także to też nie jest długa gra, jeżeli chodzi o, o, o całą fabułę. Dwa, dwa dłuższe posiedzenia i gierka, widzimy napisy końcowe, także tytuł, tytuł też musiał się pojawić u mnie w kolekcji. I słuchajcie, teraz wam po pokażę mm, grę, to jest remaster? Remaster, tak, remaster, którego, na który nikt nie czekał, wszyscy potrzebowali, <laughs> słuchajcie. Też się pojawił na Amazonie w bardzo niskiej cenie, też dostałem cynka właśnie od Jerego, że jest w niskiej cenie, żeby brać. Nie pamiętam dokładnie, albo trzydzieści dziewięć złotych, albo czterdzieści dziewięć, ale chyba coś, chyba trzydzieści dziewięć złotych plus koszty wysyłki, więc zamknęło się ta, ta, ta gra w jakichś pięćdziesięciu złotych na premierę. A mówimy tutaj o Ghost, Goat, nie wiem czy Goat, Goat chyba, bo Ghost to jest ducha, Goat to jest koza, właśnie Goat Simulator Remaster.
Słuchajcie, i wszystkie dodatki do tego, do tej pięknej gierki zostały tutaj wrzucone, także symulator kozy. Ci, którzy zrobili takiego mindfucka, co ja tutaj wam, słuchajcie, pokazuję, to z tego, co ja pamiętam, oczywiście mogę tutaj trochę się mylić, ale to był gdzieś tam, są takie e, o, konwenty, gdzie, gdzie robi się na szybko właśnie gry. E, e, gdzieś tam programuje je i pokazuje po prostu i, gdzieś, i te, ten, ten symulator kozy właśnie gdzieś tam powstał mniej więcej na takim konwencie. Z uwagi, że ta gra była szybko robiona, coś tam było, e, e, limit czasowy, no to ona miała masę bugów. I tutaj właśnie siłą tej gry jest właśnie to, że ta gra jest po prostu turbo zbagowana, turbo właśnie w ten śmieszny sposób, bo tu mamy jakiś tam ragdoll, który po prostu działa, że ta koza wszystko rozpitala. Sam fakt, że tyle tych dodatków do tej gry wyszło, no to też świadczy o, o sile tego tytułu. Tutaj mamy Goat City Bay, Goat M M O, Goat Z, Payday, Waste, Waste of Space i Back to School. Także masa ciekawych dodatków. Gierka po prostu jest typową jajcarską gierką, chyba najlepiej taką do streamowania, żeby się pośmiać z całości. Wiem, że ona w wersji cyfrowej była chyba kiedyś nawet w plusie dodawana, a teraz, tak jak mówię, wychodzi na Playa pięć. No ja nie mogłem się oprzeć, słuchajcie, żeby tego nie kupić, że w takiej cenie promocyjnej, no to no żal było nie wziąć tego tytułu, także Koza Symulator remaster wlatuje. Nikt się nie spodziewał, wszyscy potrzebowali. E, dobra, kolejne gierki, e, dwie gry kupione z Amazona też w pakiecie. E, też tak jak wcześniej powiedziałem, ja mam pewną taką, e, taki schemat, wrzucam gry do koszyka, żeby mieć szybciej, szybszy podgląd, żeby ich nie wyszukiwać później. Wchodzę w koszyk, patrzę, jaka cena i widzę, jak się plasują ceny. Po prostu one raz skaczą, raz spadają. To taki protip ode mnie, słuchajcie, protip. I jak, jak w pewnym momencie cena spadła, na przykład nie zdążyłem kupić, ona wzrosła, to ja wiem, że za jakiś czas ta cena wróci do tego samego poziomu albo jeszcze niżej. Zresztą zawsze warto czekać, im dłużej gra jest na, na gdzieś tam sprzedaży na rynku, tym czasami, że to jest popularna gra, tym, tym wiadomo, będzie coraz e, większych promocjach, coraz bardziej będą chcieli stany magazynowe wy, wyprzedawać. I tak samo tutaj przeczekałem zakup tych dwóch gier. E, pierwsza gra to jest Demon Asterborg. O ile tutaj nie przekręciłem właśnie nazwy Demon Asterborg na PlayStation pięć od Pixel Love, francuski wydawca, Pixel, Pixel Heart, przepraszam, Pixel Heart, bo jeszcze było Pixel Love, chyba to był troszkę inny wydawca. Mam od nich kilka tytułów. Tutaj mamy grę właśnie stylizowaną na, na taką grafikę z Mega Drive'a.
Od Segi, Sega Mega Drive właśnie styl graficzny właśnie i, i jest to taka gierka, gdzie gramy właśnie e, rycerzem w dwa D oczywiście e, i mamy tutaj chyba typ coś a la Metroidvania właśnie, e, jeden bohater, całkiem spoko tytuł w, w, na gameplayach, bardzo mi się spodobał, więc mówię, e, w wolnej chwili pewnie ogram. Ona też trafiła na tego Evercade'a właśnie e, na kartridżach, także to jest dosyć mało wymagająca pozycja, jeżeli chodzi o, o grafikę, bo tak jak mówię, jest stylizowana na, na stare gry z Sega Mega Drive'a. E, Także to jest jeden tytuł i drugi jest w bardzo podobnych klimatach, już wam go pokazuję. To jest Astro Bros. E, Mamy tutaj trzy postacie, właśnie mamy Łotrzyka, chyba maga i, i żołnierza. Też jest to chyba taka lekka Metroidvania. I tak samo jak poprzedni tytuł, już gameplay będziecie widzieli, ona jest stylizowana na właśnie grę z Sega Mega Drive, jest to jest ten sam wydawca. Bardzo gry wyglądają podobnie, bardzo podobną nazwę mają, nawet jest, jeżeli ktoś nie lubi mieć dużo, za dużo pudełek, to jest wydanie zbiorcze, gdzie są te dwie gry właśnie na jednym, w jednym, w jednym właśnie pakiecie, na jednej płycie. Cenowo wychodzi bardzo podobnie kupienie dwóch osobno, a je, albo jednej łącznie w takim właśnie zestawieniu. Te dwie gry ja kupiłem e, właśnie, jedna była około siedemdziesiąt złotych, druga około sześćdziesiąt plus wysyłka, także za dwie wyszło mi w granicach stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu złotych, wydaje mi się to całkiem rozsądną cenę, bo na premierę powyżej stu każda chodziła, więc troszkę odczekałem, trochę poczekałem i udało się wyrwać właśnie te dwie gry w całkiem spoko cenie. Także ja takie niszowe tytuły zawsze z chęcią kupuję do kolekcji, zawsze biorę. I, I zresztą u mnie, jak ktoś śledzi kanał, to tych takich gier naprawdę będzie się pojawiało zawsze dużo takich niszowych, bo ja preferuję właśnie takie tytuły. Oczywiście te nowe też ogrywam, też zaraz niedługo pewnie będę chciał zakupić i, i Hell is Us, czy tam yy, Kronosa, ale to mówię, wszystko w swoim czasie. Dobra, też nówka w folii.
Our job is to establish colonies and gather precious resources.
To już chyba było kupione na Allegro, bo była najlepsza cena z wszystkich, które znalazłem. Tytuł od dłuższego czasu święci triumfy właśnie na Steamie, jest, jest grą wysoko ocenianą, bardzo fajną polską produkcją przede wszystkim. Tutaj mamy dodatek też. Kosztowała mnie równo dziewięćdziesiąt dziewięć złotych już po, łącznie z kosztami wysyłki, ponieważ Allegro ma ten program Allegro Smart, gdzie tam mamy wysyłkę, jeżeli kupujemy tą subskrypcję, tam nie wiem, ona kosztuje czterdzieści złotych, to jest hakiem na rok, to mamy te wysyłki Smart za free, więc ja często kupuję też z Allegro Mm, więc tutaj mamy akurat y, grę, która, która kosztowała mi dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i była najtaniej z wszystkich. Y, jeżeli, ja, słuchajcie, ja jestem też Januszem. Patrzę, gdzie mam najtaniej, szukam po wszystkich sklepach, dopiero robię zakup. Więc przejrzałem wszystkie oferty wszędzie, wszędzie. Do tego sprzedającego też napisałem, zapytałem się, czy jest to na pewno w pełni angielska, czy nie ma to jakiejś niemieckiej wersji, co jest nie tak, czy jest coś nie tak, że jest tak tania cena w porównaniu do innych marketów czy tam sklepów. No i okazało się, że jest wszystko ok, tip-top, nówka, funkiel. Gra jest polska, ma polskie napisy. Strategia rogali. Kto mnie wysłuchacie, to mnie głównie zaciekawiło, bo jest to strategia połączona z grą tylko roguelike albo roguelite. Nie wiem dokładnie, jeszcze nie grałem. Wygląda to całkiem ciekawie, jest taki, tak, to może nie City Builder, ale to R T S-ik taki właśnie. Nie grałem, na, na pewno będę chciał zagrać, może ewentualnie coś o tej gierce powiem. Ciekawy jestem, jak wypada tutaj sterowanie właśnie kontrolerem, ale tytuł naprawdę jest tytułem świetnym, polskim, więc warto wspierać, kupować. Ja też staram się, jeżeli jakaś polska gra, staram się kupować nowe z, z nowej dystrybucji, też mieć dużo pozycji właśnie pochodzące od nas, bo mamy naprawdę świetne, produkujemy naprawdę świetne jako Polacy, świetne tytuły i tych gier naprawdę mam bardzo dużo. Dobra, ostatnia, ostatnia, aczkolwiek nie najgorsza, najgorszy zakup, bo zakup z Vinted. Udało mi się chociaż raz wyprzedzić tych wszystkich, co tam czekają tylko przed kompem, żeby kliknąć, kupić, bo cena była naprawdę genialna i zapakowanie tak samo. Gierkę pokazywałem już na Switcha. Jest to Fate Samurai Remnant
しちにんのマスターが最後の一人まで殺し合う生存競争。
na PlayStation pięć. Nie planowałem tego zakupić, bo stwierdziłem, skoro mam na Switcha, no to jakoś tam specjalnie nie poluję na ten tytuł. Ale słuchajcie, na Vinted pojawiła się ta gra za czterdzieści pięć złotych i to było praktycznie, ona się pojawiła, ja, ja tak, ja tak coś tam sobie sprawdzałem na telefonie, patrzę, nawet się nie targowałem, nawet nic, bo przepraszam, jeszcze mam taki odruch Januszeksa, że jeszcze się to, mimo że jest cena super, to ja też próbuję się targować, to już nawet się nie targowałem, od razu dałem kup teraz i tylko mówię, byle nikt nie napisał do tej osoby i nie, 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 bo tam no, niestety na Vinted co się zdarza, że ludzie podkupują, jak widzą, że nie zdążyli, no to są e, pieprzonymi świniakami i podkupują takie gry, piszą takie osoby, że gra, że dadzą na przykład, nie wiem, dziesięć złotych więcej. No jak sprzedawca też jest y, dziadem, no to, to się wtedy to zgodzi, cofnie taką transakcję. Tutaj akurat nic takiego nie było. Sprzedawca był e, super, bo powiem wam tak, to było najlepsze pakowanie tej gry, jakie w życiu mm, do mnie przyszło. Na każdym rogu był taki kartonik, było zapakowane w folię, dodatkowy kartonik. No ta gra była tak zapakowana, jakby to był, nie wiem, tytuł przynajmniej kolekcjonerski za tysiąc złotych. Mm, e, szkoda, że nie nagrałem tego, ale naprawdę byłem w szoku, jak tą gierkę odpakowałem. E, co do samej gierki e, Koei Tecmo, e, Omega Force, oni przeważnie słyną z robienia gier właśnie na kopyto, na takie jedno kopyto z serii Samurai Warriors. Jak ktoś grał, to wie, gierki Muso.
A tutaj mamy właśnie taką gierkę, gdzie też faktycznie z, z, walczymy z, z dużą liczbą przeciwników, właśnie jako takim samurajem, ale nie ma już ich tak tysiące. I całkiem powiem wam, jak odpaliłem na Switcha sobie chwilkę, całkiem jest trudna, całkiem wymagająca, więc to jest dla mnie na plus oczywiście. Czy jak mam na Playa piątkę, będę na pewno yy, chciał w, ta, w to zagrać, jeżeli gierka mnie na tyle wciągnie, to, yy, to tytuł pewnie, pewnie przejdę, bo jest, jest ciekawy, bardzo mnie intryguje właśnie ta akurat gra. Yy, I to byłoby yy, wszystko, dziesięć pozycji plus jedna ta bonusowa, za którą jeszcze raz dziękuję, ta jedenasta. Gier, które, które trafia do mnie na półeczkę, zaraz sobie je układał, odkładał i przygotowywał kolejny materiał, bo słuchajcie, tu leży obok mnie kolejny karton, który kupowałem wspólnie od dłuższego czasu z Rafałem, który prowadzi sklep, sklep Press X i tam mam grę, którą kupiłem jedną u niego na sklepie, import bardzo fajny, on ma zresztą dużo importów, plus jeszcze jest tam e, dużo ciekawych gier właśnie z Limited Runa, które zamawiałem w przeciągu roku, one tam czekały na produkcję. Super Rara, więc jeżeli chcecie, żeby ten odcinek został szybciej zmontowany, to tutaj taka, taki szantaż, moja prośba, słuchajcie, jakby wleci z dwieście łapek w górę i, i dacie trochę komentarzy, to słuchajcie, mam urlop, siadam jutro od samego rana, napierdzielam ten odcinek i macie dwa odcinki w ciągu, w ciągu tygodnia, bo dzisiaj to montuję film, wrzucam i siadam do konsoli, będę napierdzielał. Kończył Shinobi, a potem pewnie Metal Gear odpalę, może jakiś strumyk, nie wiem. Dobra, tyle ode mnie, bo się rozgaduję już niepotrzebnie, także na razie i do kolejnego odcinka.